Witamy Was w Charleston w następnym odcinku naszych podróży na emeryturze. Charleston jest perłą południowego Atlantyku w Stanach Zjednoczonych.
Naszą wędrówkę po Charleston rozpoczynamy od fontanny, która jest w kształcie ananasa.
Ananas w Charleston jest symbolem zamożności, a przede wszystkim gościnności.
Charleston wzięło swoją nazwę od króla Anglii Karola drugiego. Miasto założone zostało w tysiąc sześćset siedemdziesiątym roku i szybko stało się piątym co do wielkości w koloniach. Obecnie ma sto pięćdziesiąt trzy tysiące mieszkańców i jest największym miastem w Południowej Karolinie. Charleston jest też jednym z większych portów na atlantyckim wybrzeżu U S A. Najczęściej fotografowanym miejscem w Charleston jest Rainbow Row, który składa się z trzynastu domów pomalowanych pastelowymi kolorami. Zbudowane one były w tysiąc siedemset czterdziestym roku i odrestaurowane od tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, kiedy część z nich została kupiona przez Dorothy Percher Legge, która była pierwszą kobietą agentką realnościową. Pomalowała te domy na pastelowy różowy kolor. Inni właściciele podchwycili ten pomysł i tak oto podziwiamy teraz tęczowy rząd domów. Ryan's Mart w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześć do tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy był jednym z przynajmniej czterdziestu miejsc handlu niewolnikami w Charleston. Teraz jest to najstarsze muzeum historii Amerykanów afrykańskiego pochodzenia i pierwsze muzeum historii niewolnictwa w U S A. Zlokalizowane jest w Centrum Historycznego Charleston, a opłata wejściowa wynosi osiem dolarów.
pięćdziesiąt procent niewolników, którzy przyjech-, przypłynęli do Stanów Zjednoczonych, przeszło przez port w Charleston, który był największym miejscem handlu i dystrybucji, y, czarnymi niewolnikami w Stanach Zjednoczonych. Od siedemnastego do dziewiętnastego wieku do Stanów Zjednoczonych przyjechało około dwunastu milionów niewolników. Około trzydzieści pięć tysięcy rejsów pomiędzy Afryką a Ameryką przełożyło się na tą liczbę przywiezionych niewolników. Gdy rząd Stanów Zjednoczonych na początku dziewiętnastego wieku zabronił przywożenia niewolników, rozpoczęło się handlowanie pomiędzy kolonistami tutaj na miejscu niewolnikami.
Można było handlować je w specjalnych mie-, handlować nimi w specjalnych miejscach, ale również i na ulicach. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku zabroniono handlowania niewolnikami na ulicach i wówczas wtedy otwarto ten mart, miejsce aukcji niewolników, przed którym stoimy.
Miejski targ został otwarty w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku i jest uważany za jeden z najstarszych w kraju. Pierwotnie handlowano w nim wszelkiego rodzaju towarami, a od lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku znajdują się tam przede wszystkim stoiska z lokalną sztuką i rękodzielnictwem, na przykład z koszykami wyplatanymi ze słodkiej trawy. Umiejętność ta przywieziona została z zachodniej Afryki. Jest to najstarszy publiczny budynek w Karolinie, w którym trzymano zapasy amunicji i prochu. Teraz służy jako muzeum, w którym pracują lokalni historycy. Przechadzając się po francuskiej dzielnicy w Charleston, warto zatrzymać się przy Dock Street Theatre, najstarszym teatrze w U S A otwartym w tysiąc siedemset trzydziestym szóstym roku. Miała tam też miejsce premiera pierwszej opery wystawionej w Ameryce pod tytułem Flora. Można też wejść do budynku i obejrzeć oryginalne wnętrza. Również we francuskiej dzielnicy znajduje się Różowy Dom, najstarsza rezydencja w Charleston, wybudowana około tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego roku. Dom ten służył jako tawerna, dom publiczny, biuro prawne i galeria sztuki. Przetrwał pożary, trzęsienia ziemi i huragany. Kombinacja różowej elewacji, dachu z kafli i brukowanej ulicy tworzy unikalny nastrój. Charakterystycznym elementem miasta są żelazne bramy. Osobą, która je rozsławiła, był Philip Simmons, potomek niewolników, który w wieku trzynastu lat tak zafascynował się procesem wyrobu bram, że poświęcił temu całe życie, ozdabiając lokalne posesje wyszukanymi wzorami metalowych konstrukcji. Przechadzając się po mieście, należy zwrócić uwagę na wykwintne elewacje starych budynków. Charleston wzbogacił się nie na handlu bawełną czy tytoniem, ale na eksporcie ryżu i indygo. W osiemnastym wieku na nadbrzeżnych terenach Karoliny Południowej znajdowało się ponad sto plantacji ryżu, dzięki którym miasto stało się jednym z najbogatszych na świecie.
Jeśli chcesz dobrze zjeść,
Chcesz się zabawić nocą?
to King Street jest twoją ulicą w Charleston.
Ostatnim miejscem, które zdecydowaliśmy się zobaczyć w Charleston, było Muzeum Marynarki Wojennej. Aby do niego dotrzeć, trzeba przejechać przez spektakularny most spinający brzegi Cooper River. Warto pod nim się zatrzymać, przejść się po deptaku, aby zobaczyć panoramę miasta i część portu. Lotniskowiec U S S Yorktown jest głównym elementem Muzeum Marynarki Wojennej w Charleston. Okręt ten jest przycumowany tam od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, kiedy wycofano go z czynnej służby. Jest to czwarty okręt o tej nazwie, który zastąpił jednostkę utraconą w bitwie o Midway w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Jego budowa trwała szesnaście miesięcy, co było nie lada wyczynem na owe czasy, i wprowadzono go do służby w czterdziestym trzecim roku, kierując go na Pacyfik. Brał on udział w walkach o Iwo Jimę, Okinawę i jego samoloty bombardowały też Tokio. Został też wykorzystany w wojnie koreańskiej i wietnamskiej. W latach sześćdziesiątych pomagał przy programach kosmicznych NASA. Symbolem Charleston i całej południowej Karoliny jest Angel Oak, dąb rosnący na wyspie Johns około dwudziestu pięciu kilometrów od centrum Charleston. Drzewo to liczy około pięćset lat i uważane jest za najstarsze na wschód od Mississippi. Jest to południowy dąb, zawsze zielony, część liści gubi na wiosnę, ale szybko rosną nowe. Ma on dwadzieścia metrów wysokości, średnicę pnia osiem i pół metra i daje tysiąc sześćset metrów kwadratowych cienia. Imię drzewa pochodzi od nazwiska właściciela plantacji, który ziemię, na której ten dąb rośnie, otrzymał w posagu, który wniosła jego żona Martha Waite. Obecnie drzewo i teren wokół niego należy do miasta Charleston. czterdzieści tysięcy ludzi rocznie przyciąga tam wiek dębu, jego piękno i legendy z nim związane. Wybrzeże Atlantyku pomiędzy Charleston w południowej Karolinie i Savannah w Georgii usłane jest mnóstwem przepięknych małych wysepek. Jedną z nich jest Hilton Head, na której znajduje się dużo ekskluzywnych ośrodków wypoczynkowych i osiedli mieszkalnych. Aby wjechać do niektórych z nich, należy uiścić opłaty.
Hilton Head, jak i inne wyspy na tym terenie, znane są z różnego rodzaju atrakcji wodnych, a my zdecydowaliśmy się na poszukiwanie delfinów. W akwenie wodnym, po którym my płynęliśmy, żyje około siedemdziesięciu delfinów, z których kilka udało nam się zobaczyć. Udało nam się pokazać Wam jedynie drobny ułamek z atrakcji, jakie oferuje Charleston i jego okolice. Mamy nadzieję, że zachęciliśmy Was do odwiedzenia tego przepięknego terenu.